Siódma trzydzieści, czas wstać, przygotować śniadanie. Yy, niewielka ilość mleka i do tego mleka powędruje też niewielka ilość płatków, ponieważ Weronika ostatnio nie je za wiele na śniadanie, o wiele więcej zabiera do szkoły. Ja już mam śniadanie prawie przygotowane. Yy, tutaj w pojemniczku ma rzodkiewkę. Yy, tutaj Actimel, który zaraz powędruje do woreczka, ponieważ w szkole nie wyrzucają opakowań po żywności, opakowań po jedzeniu, tylko wszystko przynoszą do domu. Wiadomo, Actimel jest płynny, jak ona go włoży później, jak już wypije do lunchboxa, to on zaleje całego lunchboxa. Do kanapeczki muszę dołożyć jeszcze szyneczkę. Nie wiem, wczoraj po prostu miałam zeza, ja nie widziałam szynki w lodówce. Dopiero Dominik mi uświadomił, przecież jest jeszcze szynka, więc dołożę szyneczkę i jej ulubiony ser kremowy w plastrach cheddar. Uwielbia ten ser. Też nie widziałam go wczoraj, dopiero go zauważyłam dzisiaj, więc takie połączenie będzie miała do szkoły. To jest kanapeczka, którą zaraz dokończę. I zawsze wieczorem robię jej herbatkę, nie rano, w tym dniu, w którym wychodzi do szkoły, ponieważ ona jest za gorąca na przerwie, a zawsze dajemy jej herbatkę do termosiku, więc zrobiłam wczoraj, ona akurat jak sobie tą herbatkę będzie piła na przerwie, to ta herbatka będzie letnia, tak? <laughs> To taki zaspany wstał, moje, moje. <laughs> Patrz, jaka straszna mgła na zewnątrz, zobacz. O, a ty musisz wyjść, zostań ze mną.
Mogę?
Będziemy się razem kurować, będziemy mieli slika robić.
Tak.
Mm. Dobra, siadaj do śniadanka. Nie, nie robiłam dużo mleka, bo wiem, że ty ostatnio nie jesz za wiele. Tak ci dałam tyle. Jest okej? To smacznego.
Dziękuję nawzajem, kocham cię.
Ciebie też kocham. Brakowało łyżki. O, jak się komuś ziewa. Proszę. Łyżka. I tutaj jest kubek, do którego wlałam wodę niegazowaną, ponieważ Weronika codziennie rano pije szklankę albo...
Oj, przepraszam.
<laughs> Nic się dzieje. Szklankę albo kubek wody. Także smacznego, woda już jest.
Dziękuję.
Proszę. Ale dzisiaj mamy dzień. Powiem wam, że pogoda jest do niczego, jest taka senna. Wczoraj był Blue Monday, czyli dzień depresji. Nie, nie, wczoraj nie miałam depresji, wczoraj bardzo dużo rzeczy e, zrobiłam, ogarnęłam, a dzisiaj to po prostu spadek energii na maksa, a to przez to, że nie ma słońca, że są ciemne chmury, co chwilę przechodzą e, opady takiej drobnej mrzawki.
Jedźmy do Grecji.
Jedziemy do Grecji. Ciekawa jaka pogoda w Santorini teraz. W każdym razie jesteśmy w centrum, bo musimy pozałatwiać sprawy. E, nie chciało mi się wychodzić z domu, ale z racji tego, że umówieni jesteśmy na konkretną godzinę, w konkretnym miejscu, więc no niestety musiałam się ogarnąć, przygotować i e, przyjechaliśmy. Dobra, macie wszystko?
Tak.
Wracamy właśnie. Dostałam również prezent imieninowy. Weronika sobie idzie zamówić bubble tea. Och, dziękuję, dziękuję, już mi życzenia składacie. Uuu, dziękuję.
Jesteśmy w T G I Friday. Zabrałem, zabrałem żonę z okazji imienin na su super wypasiony.
Super wypasioną kolację. Obiado kolację.
Żona je musiała gotować, ale żona jest poparzona i wiecie.
Żona jest poparzona i niestety nie może, nie może nic gotować, więc z okazji imienin e, zabrali, zabrałem Weronikę i żonę na pyszną obiado.
Wszystkiego najlepszego z okazji twoich drugich urodzin w tym roku.
Tak, bo są imieniny. Mam nadzieję, że chociaż jakieś piwo postawi. Ale zobaczymy. To w domu się okaże, <laughs> czy będzie rozczarowanie, czy nie. Może jednak nie. Jak to będzie, kochanie?
Zobaczysz.
Aha, niespodzia- niespodzianka!
Nie mogę, nie mogę zdradzać wszystkich niespodzianek.
No to dobrze, to czekamy. Jak wjedzie jedzonko, to wam pokażemy, co dzisiaj jemy. Wjechał właśnie nasz starter Loaded Potato Ski. Kto pierwszy się zabiera za jedzenie? Weronika. To są ziemniaczki w skórce z serkiem i z boczkiem. I do tego jest śmietanka. Także smacznego wam życzę. Aggie, smacznego.
Właśnie przed chwilą pan przyniósł jedzenie. Oczywiście on nie wie o tym, że ja dzisiaj obchodzę imieniny, ale chcę wam pokazać, jaką dużą porcję łososia dostałam. Ten łosoś jest przepyszny. Mam kilka ulubionych dań, ale jak jestem w T G I Fridays, to z reguły zamawiam właśnie łososia z ziemniaczkami. To są ziemniaczki z cheddar cheese i oczywiście zielone warzywa. Werusia ma kurczeczki, które też są megaśne. I Dominik ma to samo.
Ten sos jest taki dobry.
Enjoy!
Dziękuję nawzajem.
Ostatnio mieliśmy szczęście na Q-Parku, przyszliśmy po samochód, chcieliśmy zapłacić, to były takie kolejki, a dzisiaj wchodzimy pusto. Co, moja karta nie działa? Działa.
Tak.
Mamy wszystko. Rachuneczek, kartę, bilecik. Gdzie jedziemy? Na chatę, jak to wujek powiedział, na chatę. Wróciliśmy do domu, nakarmiliśmy koty, ja się chwilę położyłam. I mieliśmy jeszcze dzisiaj zebranie, ale już ja na nim nie byłam, był Dominik sam, ja zostałam w domu, odpoczęłam sobie. Powiem wam, że jakoś to przeziębienie mnie ostatnio strasznie męczy. W każdym razie, przy okazji tej sprawy, za którą pojechaliśmy dzisiaj specjalnie w centrum, wstąpiłam sobie do Ritualsu, przypomniałam sobie, że skończyły mi się, jak to jest określane, perfumy do wnętrz. O właśnie tak, a to jest nic innego jak odświeżacz. Mam inną wersję w kolorze zielonym, też z Rituals. Powiem wam, że jest genialna. Tak długo ten zapach unosi się w mieszkaniu i właśnie go kupiłam. To znaczy ja palę świeczki, bo ja kocham świeczki, ale taki odświeżacz bardzo przydaje się przy Szkoda, że... O! Słyszeliście go? Miałknął, to yy, powiedział wam dla kogo. Przy kuwecie kociej. W przedpokoju jest nasza kuweta, więc yy, kupiłam in, teraz innej kolekcji, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Kupiłam sobie również dwa kremy, widzę w nowych opakowaniach, fajniejszych, yy, bo tamte opakowania yy, były odkręcane, a tutaj się właśnie w ten sposób otwiera. Dwa kremy do rąk. Ich wcześniej nie widziałam, nie wiem, czy ta wersja srebrna i miętowa była w sprzedaży, czy nie, ale ja jak byłam w outlecie w Kielder Village, to tych kremów nie widziałam. I jeszcze tutaj dostałam zestaw gratisowy, bo wydałam, nie wiem, ponad czterdzieści euro. I tutaj są mini kremy do rąk i jest ich tutaj trzy. A, czyli dobrze, była wersja miętowa wcześniej, tylko po prostu ona może była niedostępna w outlecie. O, widzicie, i mowa o tych y, kremach właśnie odkręcanych, nie takich tutaj otwieranych jak te. Nie zmieścisz się tutaj, przestań. A tutaj jeszcze e, zapach jakiś, nie wiem, zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy, bo wąchałam różne zapachy w Jo Malone. A tu mamy y, zapach kardamor i mimoza. O, też ładnie pachnie, ale zdecydowanie mojego czarnego, który dzisiaj kupiłam i który mam już od ponad dwóch lat, nic nie przebiję. Ten, który dzisiaj kupiłam, nie pamiętam dokładnie zapachu, ale to Wam pokażę najwyżej w kolejnym filmie. A ten zapach, który ja uwielbiam i polecam, to jest Velvet Rose and Out. Przepiękny, boski, najpiękniejszy. Nie ma ładniejszego.
Co, kochanie? Pochwaliłaś się swoim prezentem? Jaki dostałaś ode mnie?
E...
Oprócz tego, że cię zabrałem na pyszną kolację.
Nie, nie pochwaliłam się prezentem. Skończyłam odkurzać. <laughs> Takie imieniny.
Takie, takie...
Przyszliśmy do domu, a tam przy kuwecie normalnie żwirownia, jakby nie wiem, co się działo.
No właśnie.
A piszecie też często o takich specjalnych podkładkach, które się kładzie pod kuwetę, żeby e, mieliśmy dwa różne rodzaje i u nas tak podkładki nie sprawdzają.
U nas się nie sprawdzają. Mieliśmy i się...
Tak ten żwir się roznosi, bo jest za drobny żwir i on się i tak roznosi.
Bo mamy za drobny żwir. A mamy drobny żwir z tego względu, że jest wygodniejszy.
Cięższy.
Lepiej chłonie i bryli się i... Próbowaliśmy i żwir taki grubszy, ale nie...
Takie kryształki próbowaliśmy, ale naszym kotom nie spasował ten, który właśnie jest taki grubszy.
Ale się nie sprawdził. Tak, tak.
Bardzo lubię ten drobny silikonowy.
Bardzo lubię.
Tak, Blo? Nie ma jak poroznosić żwiru, ani pani odkurza siedzi tutaj sobie.
A ty, koleżanko, kierunek pokój i proszę matematykę skończyć.
Tak. Ale ja skończyłam, ja muszę tam tylko wpisać te wyniki.
No to proszę to wpisać. Raz, dwa, trzy.
Ale tak mi się wygodnie.
Lecisz.
A.
Pa. I taka sytuacja. Aggie się prawie rozchorowała. To znaczy już smarka. Musiałem jej, jej zakupić całą pakę chusteczek. Ciekawe na jej, na ile ci wystarczy to. Aggie, na ile ci ta paczka wystarczy tych chusteczek?
Takim smarkaniem jak mnie dopadło, to nic to nie Nie wiem, czy na dwa dni.
Smarka, kicha i w ogóle nie wiem, rozsiewa tutaj tak jakąś zarazę. Tak.
Dobrze, że aparat nie wyłapuje mojego kichania, smarkania i psikania, to przynajmniej po drugiej stronie wszyscy zdrowi. A czekaj, ja się jeszcze nie pochwaliłam tym prezentem od ciebie, tylko trzymaj kamerę, proszę.
No właśnie, pytałem się, czy się pochwaliłaś przedtem, a ty powiedziałaś, że nie, bo byłaś za zajęta odkurzaniem, bo żwirownia była.
I od Weroniki. Do Tak, chodźcie. Ja chciałam pięćdziesiątkę, ale oczywiście mąż stwierdził, że nie, weź sobie setkę. A w jaki sposób y, doszedł do tego? No jeżeli pięćdziesiątka kosztuje dziewięćdziesiąt euro, a setka kosztuje sto trzydzieści pięć, no to chyba bardziej się opłaca wziąć setkę. No dobra.
No ale co?
<laughs> Męski przelicznik. W każdym razie to jest kolejna wersja moich prawie podobnych, jeżeli chodzi o zapach, perfumów, bo Velvet Rose and O to jest mój ulubiony zapach. Ten jest podobny, ale bardziej słodki. I powiem wam, że mi się tak spodobał, że postanowiłam, że to będzie mój prezent imieninowy. Miałam możliwość sobie oczywiście wyboru, więc sobie wybrałam. Niuchajcie, niuchajcie, Jezu, jak to one pachną. W ogóle e, Jo Malone ma przepiękne i niepowtarzalne zapachy. Ja mam swoje trzy ulubione. E, ten dołączył jako ostatni. I mam nadzieję, że więcej wąchać nie będę, więcej kupować nie będę, chociaż nachodzi mnie na dyfuzor. No ale to może, nie wiem, jaka kolejna okazja będzie. Na walentynki dostanę dyfuzor. Mina bezcenna.
Mm, mm.
Czekajcie, że będzie przeliczał.
Te walentynki to się obchodziło dawniej, teraz już jesteśmy stare, dobre małżeństwo, już się tego nie obchodzi, kochanie.
Aha. Czyli do dwudziestego roku życia zabiegałeś o mnie.
Albo ty zabiegałaś o mnie.
Nie, bo dostawałam od ciebie walentynki, prezenty, czekoladki kolorowe, różyczki.
A ty, a ty walentynek mi nie... A ty walentynek mi nie robiłaś?
E, raz, raz za dwa lata może dostałaś, żeby sobie przypomnieć, że masz dziewczynę.
I dlatego właśnie, że tak rzadko dostawałem walentynki, nie ma już walentynek.
To ty będziesz walić tynki i nie dostaniesz dyfuzora.
Koniec. Koniec. Dziękuję za uwagę.
Koniec! Na szczęście nie jestem jakaś e, z pustostanem, coś na koncie mam, kupię sobie sama.
Dobrze, yy, to by było na tyle. Walentynków nie ma w tym roku. Pa!